No co? No co?
No, bez erki jest, no dobra, gig.
Zrozum to, że ty mnie nie przegadasz, bo mi spermę z poły zjadasz, więc zamknij mordę, k***a, ej.
Serio się go w niego wpierasz?
Tak, nie trafiam, używam tarczy, nie zabijasz, ja p***. I py. Bo nie!
A podchodź, ja p***, o mój Boże, a mnie to boli, a mnie szczypią.
No sorry, ono jednak nie przychodź. Jak solo wszystko zrobię. Seriously?
Wiem go.
Flasha.
Nie idzie na Drake'a.
No nie, on ci potyga to. <laughs>
Dobry wybór. <laughs>
Serio? No tak bardzo was fantazja poniosła.
Trzy buły dostała na łeb.
<laughs>
Co on d***ał?
Nie wiem, ale odjebał w chuj. Bez flasha on jeszcze jest.
<laughs> Awka dostał.
<laughs> Nie wiem, co on odjebał.
Nie ma słowa.
Deduwa, deduwa.
Nie, kurwa.
Jaka deduwa? Tam 20 HP.
No
XD. Jeszcze śmiecia p***anego ludzkiego.
Co to kurwa? Aha. <laughs> Lekko szoket byłem, że tam minionek kurwa po dżungli zapierdala. <laughs> Ją tak wysoko w***ało, że nie wiedziałem, czy ja w nią trafię. <laughs> Się odjebało lekko teraz.
Nie mam pojęcia, które to będzie.
Nie wierzę.
Nie miałeś Q?
Nie miałeś kół?
Nie doleciałoby, bo miniony były przy okazji. Znaczy nie, no nie miniony, tylko ta ręcz.
Byłeś obok mnie, ale okej.
<laughs> No właśnie. <laughs> No W, no W, no W byłem.
Bo no kurwa, ja masz szczęście, że to przeżyłem.
Co ja?
Nie, ja kurwa, nie stankowała erki.
Jakie erki?
Caitlyn.
Jakie, żadnej erki nie było nawet.
I Szoket. Szoket.
No w szoku chuj.
Nie, nie, autentycznie nie było żadnej erki u mnie.
Było, Eryko, przecież on miał 3 HP. Lega karduje.
A, spierdalaj.
Ty.
<laughs>
<laughs> Ale jumpscare.
Kurwa, jakoś mam nowe chipsy o smaku szynki z miodem. Ktoś mi otworzysz.
To kurwa, Snickers z miodem.
Szynkę z miodem.
O.
Sznikę.
Snickers z miodem, kurwa.
Szynkę z miodem.
Jaka kurwa sznikę z miodem?
Smak.
<laughs> No i no.
<laughs>
Co?
Co ja odjebałem?
Gdzie coś się odjebał właśnie? No co? No co?
<laughs> Było kurwa paralityków.
Ej, czemu mnie kurwa... Ej, czemu mi tego nie zdaszowało przez ścianę? O chuj tu chodzi? No dobra, kurwa, no to już jest... Ej, to... Nie, co?
No nie wiem, albo G2... No kurwa, ja bym obstawiał na losowe, że będzie G2 Spirit.
No nie może być Spirit. Nie może być.
Może być.
No nie może być.
Jak ja tak mówię, to może.
No kurwa, przecież patrz, ja ci nawet powiem, mam tabelkę, kto gra.
<laughs>
Jest tak, dzisiaj grają Mongolci z Mouse, Spirit z Liquid, czyli
No to dobra. No.
No.
Mongols przychodzi, Spirit przychodzi. Potem gra tak, G2 z Heroic, G2 przychodzi i Vitality z FaZe, czyli będą grali na samych siebie potem.
Czy to wiadomo. No to...
Co?
No tak.
No kurwa nie.
Kurwa zjeb.
Jak kurwa nie?
Czekaj, zaraz powiem. No to powiedzmy, nie wiem, przejdzie Spirit, przejdzie Mongos, to i na siebie przecież grają.
No tak, no tak i właśnie o to chodzi, że potem gra G2 z Heroic
No.
Tak.
i Vitality z FaZe, czyli będzie grać G2 na Vitality.
No, to może być finał Spirit G2.
Ty jak to może, jak będą grać na siebie G2 z Vitality? Przecież ci przed chwilą to gadam.
No właśnie, no to... No nie mogą. Jednak ktoś musi odpaść przecież.
No nie mogą. Że ktoś musi odpaść.
A co ma Vitality do Spirit?
Aha, bo to powiedziałeś Vitality Spirit.
Ja bym obstawiał na losowe, że będzie G2 Spirit.
Słyszałem Vitality G2.
G2 Spirit!
Właśnie.
A G2 Spirit.
Ja pierdolę.
Nie, nie no. Ona jest kurwa 15 razy szybsza, to się nie spodziewałem.
A, beserki jest, no dobra, gig. Tego obierz trochę.
Serio się go w niego wpierdalasz? Wielko mnie.
Tak. Nie trafiam. Używam tarczy, nie zabijasz. Ja pierdolę. Jest tragedia. Q. Nie mam Q na minionach. Proszę, zabij, zabij, skurwysynie. Goni mnie. Dobra, Worf.
No 2 za 0, więc worth.
<laughs> Ale Erkę dobrą dałem.
<laughs> Jumpscare.
<laughs> O kurwa, on tu jest kampi. O, już się kampisz. I py.
<laughs> To się kurwa ekscytuje.
Nie!
Dobra, teraz żaba.
Ty, trzymam tutaj jedną drugą chwili.
Kurwa, to nie poe, tu się nie farmi, idę na mida. Oho.
<laughs> Już się zaczyna.
Aby się jeszcze tego monstera napił.
<laughs>
No co?
Nic.
Jak zdechnąć na zawód, to przynajmniej smacznie. <laughs> Nie zrobisz tego jajka, kutasie. Nie zrobisz go, kurwa. Ale już zobaczę na mapie, że idziemy.
A kurwa, podchodź, ale o mój Boże, I'm a bogi, I'm a kurwa.
No nie wiem, nic nie mogę zrobić, nic.
Erk jeszcze miałem, ale to spierdoliłem trochę.
A nie ma...
Ty kurwa. <laughs> Ruchał się.
<laughs>
Coś tam.
No jeszcze...
Widziałem to właśnie.
I have two sides.
On to przed... Nie gram już, nie chce mi się.
Nie no.
Jestem kurwa Master G.
Sorry.
No, wpadłeś następną piosenkę.
Kasznałem Lisa.
<laughs> Dobra, takie tam beczki poszły. Nie ma.
To o niczym nie świadczy.
<laughs>
<laughs> Ty to fajnie.
Nigdy.
No wyjebała, zobaczyła, że będę zrobił. No kurwa, nie?
O kurwa, jaki easy.
Co to było?
No nic nie odjebał.
Może, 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 może. A już nie, kurwa. Trochę, ty, może, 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 a może nie, kurwa, ło, ło.
<laughs> Ale play.
Ja pierdolę. Nie chce mi się grać,
Wiem, oberwał spowolnienie, już uciekaj.
No ale co uciekaj, kurwa, jak ja opie nic nie mogę zrobić! Dawid, kurwa, tankuj mnie! Ja pierdolę, mówiłem być, kurwa!
Weź jeszcze było na bocie.
Ale jak ja cię mam tankować, a jak ty jesteś kurwa za mną?
Dobra, ej, ja chcę jednak topa iść, kurwa, zamieńcie się.
A ty kurwa spierdalasz tędy za mną, tędy kurwa linią, chłopie.
Ty, wary, kurwa. Ale debilu jebany, nic nie miałem, kurwa, nic nie miałem, ani flesza, ani nic.
Ale masz kurwa uciekać linią, a nie ty się wpierdalasz tam w dół.
Ale jebany debilu, kurwa, tam było trzech, zamknij mordę, kurwa!
Ty mamy z dół.
Jesteś tak, kurwa, że ty, kurwa, byś Singeda, kurwa, na supporta, ty się jebnij, ty się na głowę pozamieniałeś, kurwa, ty się jebnij w głowę, kurwa, nie wkurwaj mnie!
Nie, a ty do kurwa bazy. No to elegancki jest on, chłopie.
Ty dobra, to my...
Idę, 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 Black.
A zrobiliście Drake'a, tam idę.
Co mogę innego zrobić, a jak ja kurwa nawet nie
Ja tam idę, Drake'a.
Zrobiliśmy, bo ja jestem zajebisty, nie?
kurwa zestresować przez ścianę.
Dobra, masz go, Kamil.
Kurwa, kurwa, nie odzywaj się.
Jestem
Daj Boże.
A to ty się wyważ, a nie ja.
dobry, ale wiesz.
Supporta i ty Kurwa! Ty kurwa!
To było dobre.
Jest kurwa wolny bot, kurwa, idź pod tę wieżę, ty kurwa parli...
Co ty, Mariusz, robisz?
Kurwa, ja nie gram, kurwa. Ty potrzebujesz Boga w sercu, kurwa, a nie many, ty. I patrz, co Dawid robi, on se stoi, kurwa.
Dobra. On se farmi.
Wróble.
Chłopakę ty kurwa w
O kurwa.
Ale zamknij mordę, kurwa.
a nie...
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
Ale Dawid, zrozum to, że ty mnie nie przegadasz, bo mi spermę z poły zjadasz, więc zamknij mordę, kurwa, ej.
Ale kurwa widzisz, czeka.
Nie ma ale, kurwa. Sklej wary, kurwa, halti klapę, kurwa.